Niech on się zajmie tymi królami, ja zaś go wesprę swymi radami. No, czas już działać. Lecę więc ja już, ty strój pastuszka na siebie załóż i idź tam do nich, do tych pasterzy. Ich dobre serce we wszystko wierzy.
Powiem im, żem zgubił się, a noc ciemna, zimna i głodna i nieprzyjemna, więc do ogniska wnet mnie przygarną, potem zaś będą gryźć ziemię czarną.
Ja zaś przekupstwem i łapówkami wnet się dogadam z politykami. Heroda jeszcze dziś na tron wsadzę.
Będzie nowy podatek, co go zwą dochodowy.
On tak nazywa się dochodowy, bo to dla rządu zysk jest gotowy. Za co se kupią nowe rydwany? Herod, Senat i inne pany. Ty się nie przejmuj, jakoś to będzie. Najwyżej będziem jedli żołędzie.
Się narodził dzisiaj w Betlejem, by przynieść ludziom miłość, nadzieję. Szedłem więc do was, by wieść przekazać, byście go witać pobiegli zaraz. Lecz patrzę, a ten tu oto diabeł chciał was tym zabić. Więc całą sprawę przejęło zaraz biuro anielskie. Chcemy wyjaśnić plany diabelskie.
Nuda w mym państwie. Nic się nie dzieje. Cisza i spokój. Tak mam nadzieję królować sobie lat jeszcze wiele. Niezła to w sumie dla mnie odmiana. Z diabła prostego, ze sługi w pana. Proszę, od piekła mam tu wytyczne. Me obowiązki? Eh, nie takie liczne. Muszę ja tylko złych wciąż pilnować. Co tam się dzieje?
Jakiś trzech typów chcecie zobaczyć.
Królu.
Co, królu?
Masz do mnie królu mówić, idioto.
A, spoko, spoko.
Spoko co?
Spoko, królu.
No. Byliście kiedyś dzień jeden w szkole?
Zresztą nieważne. Ja durniów wolę. A teraz odejść mi stąd, prostacy, i weźcie prysznic. Takie jak ja? Na wielkie piekła. To są królowie. To są korony. To trzej królowie idą w te strony. To ci, co piekło każe im zgładzić? Zaraz się dowie. Ruchy. Wprowadzić!
Melchiorze, jak ci się zdaje? Nie Herod dziwnym coś się wydaje.
Masz rację, Kacprze. Ja powiem nawet, że mu nie ufam. Wcale, a wcale.
Mordę ma jakąś nieludzką taką. Nie ufam także jego żołdakom. Odnaleźć króla dla nas rzecz święta. I choć Heroda ja znieść nie mogę, muszę mu przyznać, pokazał drogę.
Tak, do Betlejem. Lecz ja nie wierzę, by on to zrobił zupełnie szczerze.
Racja, Melchiorze. O wielkie nieba! Ostrzec nam króla teraz potrzeba.
My, króle wschodu, karate znamy. A bójki to wręcz kochamy. A! Nie te nogi.
Stójcie, panowie. Znów coś tam stoi. Lecz nie to człowiek. O Boże, bracia, to chyba diabeł.
Wybiła, króle, wasza godzina. Już nie ujrzycie wy Boga Syna i innym o nim też nie powiecie. Dobra nowina się nie rozniesie.
Więc król nad królami, pan nad panami, oto syn Boga.
Tego się boisz, stąd twoja trwoga, wiedz, nas zabijesz, ale nie Boga.
Boga nie mogę, ale nie trzeba. Nikt nie uwierzy, więc nikt do nieba nie pójdzie. A w piekle ja tam wciąż... Ja żartowałem. No bądź kolegą. Genewskie przecież są wciąż konwencje. Ja się poddaję. Ja jestem jeńcem. Nic nie słyszymy. Panowie króle, ja żartowałem.
Panie, jesteśmy mali. Będziemy Tobie dary składali. Woń, kadzidła woń do nieba sięga, więc jest o Boże jak Twa potęga.
Dzięki wam, dobrzy nasi królowie, żeście tu przyszli. Tak myślę sobie, że bez was krucho byłoby z nami. Wyście walczyli z żołdakami, złego Heroda wyście przejrzeli i nawet diabła przegnać umieli.
Nic to nie warte nasze zasługi, lecz trzeba uciekać. Heroda sługi na pewno wszystko mu powtórzyli, żeśmy plan jego tak przechytrzyli. I teraz Herod będzie go szukał, żeby go zabić.
Krótko śpiewajcie.
Herodzie, tam ci trzej króle nie chcieli współpracować w ogóle. <laughs>
Lucyferowi dobrze służyłem i gdy po śmierci znów w piekle stanę, na pewno godność księcia dostanę.
Ty, godność księcia? Ja cię pierdoło każę nadziewać siarką i smołą. Wszystko schrzaniłeś, wszystko spaprałeś, cały misterny plan zmarnowałeś.
O panie, przebacz, <laughs> ja dobrze, znaczy chcie, chciałem, lecz teraz dzieci zabić kazałem. Rozkaz ten wojsko spełni jak trzeba.
Co z tego? Dzieci pójdą do nieba.